Witajcie kochani, słuchajcie, jesteśmy na trzeciej rundzie Polskiej Ligi ATV. Piękne miejsce, Huta Poręby, piękna pogoda, rewelacja. Może spadnie deszcz? Nie wiadomo, czas pokaże, mam nadzieję, że nie. A jeżeli spadnie, to też będzie dobra zabawa. Słuchajcie, ja już byłem odebrać pakiety startowe. Chodź wam pokażę, chodźcie wam pokażę. Tu mamy pakiety startowe odebrane. Oczywiście gadżety od CF Moto, bardzo dziękujemy. Transporter mam tutaj też, po to, żeby odczytywał czas przejeżdżając przez metę. No i co, 10:30 startujemy, nie, przepraszam, 10:30 mamy odprawę, a o 11:00 startujemy, 2,5 godziny w jedną stronę, 1,5 godziny przerwy i znowu 2,5 godziny w drugą stronę, więc konkretny maraton będzie dużo się działo na trasie, więc oglądajcie dalej.
ATV Quad Racing Team Otwock. Pierwsze dwie rundy pozytywnie. Przyjechaliśmy jak zawsze z synem jako nasz team. Żona nas obstawia jako tutaj też, żeby nie było. Nasze quady przygotowane. Nastawienie pozytywne, także zrobimy wszystko, co możemy i widzimy się na mecie.
No, siła jest moc.
Siła w moto!
To dokładnie tak, siła CF Moto, zobaczycie ją na trasie, zobaczycie. Żeby jechać 2,5 godziny w jedną, przerwa i 2,5 godziny w drugą, czyli tak zwany maraton, trzeba rozgrzać mięśnie, bo jeśli wystartuję tak jak można powiedzieć z koła, czyli bez niczego w ogóle, nagle wystartuję i pojadę, to momentalnie zaczną mnie skurcze łapać wszystko, więc trzeba te mięśnie po prostu dotlenić, żeby one wiedziały, że czeka je po prostu wysiłek. No i po kolei każdą partię mięśni, to co najbardziej pracuje, tak? Łokcie, barki, kolana.
Ja im bardzo kibicuję, ja nie mogę im zabronić tego, bo to jest ich pasja.
Nie no, ja muszę się schłodzić tej, no ja jestem już cały mokry.
Witam wszystkich pierwszy raz, <laughs> zamiast dzikiego mówię. Także przede wszystkim bardzo się cieszę, że w końcu nie pada tutaj, że będziecie mogli fajnie rywalizować w kurzu tym razem, a nie w błocie.
Cześć wszystkim. Chciałem Was serdecznie przywitać tutaj. Dziękuję organizatorowi za cudowną imprezę, za wspaniałą organizację. Bezpiecznych zawodów Wam wszystkim życzę, połamania kół. Dajcie z siebie wszystko i wszystkiego najlepszego.
Proszę bardzo. Absolutnie, bezpieczeństwo jest najważniejsze. Frytki! Frytki przynieśli, tu stójcie na tym okrążeniu.
Mamy około 100 zawodników. Stówkę przekroczyliśmy chyba, nie?
99.
99. 99 uczestników mamy, także można powiedzieć, że stówka i naprawdę pogoda dopisuje. Jesteśmy na końcówce pierwszego biegu, później będzie półtorej godziny przerwy i 2 godziny, 2,5 godziny w drugą stronę. Także rywalizacja zapowiada się mocna, jest ostro. Robert, co możesz powiedzieć o trasie?
No trasa jest kręta, bardzo dużo zakrętów, dużo podjazdów. ML, nie MLQ, tylko Adventure ma 11 km trasy, Extreme ma 7 km trasy. No, to, co z zawodnikami rozmawiam, to są zadowoleni. No zobaczymy, jak będzie
Przede wszystkim czekają na co?
na deszcz. <laughs>
Muszę zmienić pasek, bo nie jestem przekonany, no tak pasek dostał w tyłek ostro, nie? Więc muszę to zmienić na pewno pasek. I coś muszę jeszcze pogrzebać, bo coś jest nie tak jeszcze mam z biegami jeszcze, więc muszę się wziąć do roboty. Wybaczcie, ale... Jak widzicie, zmęczenie jest, 2,5 godziny minęło, półtora godziny przerwy. Ta przerwa to nawet nie poczułem, że to było półtora godziny, tylko mam wrażenie 5 minut. I jedziemy dalej, cisnąć następne 2,5 godziny, więc naprawdę organizm dostanie naprawdę niezły wycisk, więc oglądajcie dalej i patrzcie, co się będzie działo na trasie.
Jadę tam, pogadałem zaraz. Dobra. No nic, no zobaczymy jaki wynik, nie mam pojęcia. No w tym, na teraz sprzęt bezbłędnie jechał, nie było żadnych problemów ze sprzętem. No ale już wysiłek zrobił swoje, to na pewno. Zobaczymy na jakie miejsce, no teraz zobaczymy. No, robiłem co mogłem, zrobiłem co mogłem. Sprzęt naprawdę robi swoje, widać. Jakieś uszkodzenia były, coś, to i tak jechał i tak. Dla niego to nie jest żaden problem. No. Dumny jestem z tego, że po prostu ukończyłem, bo ukończyć Hutę Poręby bez żadnych rzeczy, no bo dzięki tutaj Kamilowi, który mi tutaj pomógł, no to dzięki temu mogłem jechać. No, czekałeś na to!
W końcu już mogę wyłączyć nagrywanie. Już mogę wyłączyć.
Nie, naprawdę. Co jak co, Kamil, muszę przyznać, zarąbista robota, bo zero problemu z biegami.
Dobrze. Do zobaczenia.
Wszystko chodziło jak należy. Kamil tutaj ogarnął mi to jak należy. Szacun. Szacun. Cieszę się, że takich mamy dealerów. Słuchajcie, wyniki się przedłużają niestety. Jeszcze dobrą godzinę tak naprawdę, z tego względu, że ludzie nie przestrzegali prędkości na tym jednym odcinku, gdzie była 30. No i przez to jest dużo zmian, dużo obciętych kółek, więc bardzo dobrze, że to robią. No bo no, trzeba przestrzegać, są zasady jasne, klarowne, to trzeba przestrzegać, więc niestety jeszcze to trwa, ale słuchajcie, za niedługo już będą, pewnie gdzieś się tu pojawią, już się tu pojawiają. To więc oglądajcie dalej.
Uwaga, uwaga. Ladies and gentlemen, pierwsze miejsce w kategorii Extreme. Łukasz Kowalski. Zapraszamy serdecznie, panie Łukaszu. Wielkie, wielkie brawa i hałas, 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 hałas. Już iluminacja wyszła na górę. Bardzo, bardzo, bardzo. Szanowni Państwo, najtrudniejsza konkurencja, najwięcej wymagań i tutaj stają zawodnicy, którzy swoje umiejętności pokazują na najwyższym poziomie i w tej klasyfikacji w całej polskiej lidze ATV oni właśnie występują i są. Zapraszamy, czas na zdjęcia.
Tu trzeba pomóc, nie? No więc nie wiem, czy...
Tara!